Co to jest życiowy błąd?
Życiowy błąd to jest coś takiego jak na przykład mąż nie umyje garów, a żona prosiła.
I co wtedy?
No i wtedy żona ma kłopot, bo mąż nie chce jej pomóc, a ma dużo roboty. Ona pobłądziła, bo się za niego wydała, a miała tyle kawalerów. Głupio wybrała, jakby nie wiedziała, kim on jest. Ale to już musztarda po obiedzie.
Życiowy błąd to jest coś takiego, że jak mama źle wychowa dziecko i zostanie bandytą, a tak nie może być. Państwo daje naukę, a ona to na zmarnowanie bierze.
A czy takich poważnych życiowych błędów można uniknąć?
Niektórzy unikają takich błędów, jakby się nic nie stało. Oni sami się okłamują. Na przykład człowiek z człowiekiem się pokłócą bardzo mocno. Oni mogą dojść do rozwodu nawet.
Życiowy błąd popełni mężczyzna, że na przykład zostanie kanarem i przez kanara ludzie wszyscy wylatują z tramwaja.
Na przykład pani lub pan. Znaczy, ale za mili też nie mogą być, bo wtedy też może dojść do, do życiowego kłopotu.
A jacy powinni być?
Akuratni, czyli robią się obojętni, nie mają kłopotu na swoim sumieniu. Jak za dużo serca źle, jak za mało serca jest wiele. Trzeba być zupełnie obojętnym.
A kiedy już zdarzy się, że ktoś popełni życiowy błąd, to w jaki sposób może go naprawić?
To jest bardzo kosztowne. Trzeba kupić bukiet kwiatów i jakoś go rozcieszyć, żeby już się nie obraził nigdy. Dobrze zaprosić na miłą kolację, ładnie się z nim zachowywać, być spokojnym. A żeby się nie wnerwić, to ciągle człowiek musi liczyć do dziesięciu.
Taki człowiek, który nie rozrabiał, ma spuszczone oczy, widać, że to on, musi się przyznać szczególnie. Dobrze by było, żeby mu wyszło rumieńce. On tak się musi zawstydzić, inaczej nie będzie wybaczania.
A czy każdy, nawet największy życiowy błąd da się naprawić?
Da, tylko trzeba jedno słowo powiedzieć. Przepraszam.